Przenośny koncentrator tlenu Lovego jest urządzeniem umożliwiającym prowadzenie tlenoterapii w dowolnych warunkach w domu lub poza domem. Podawany jest ciągły tlen o wysokim stężeniu powietrza do 95%. Urządzenie waży zaledwie 5 kg. Podawany tlen możemy łatwo regulować od 1 do 5 litrów na minutę. Na koncentratorze znajdziemy 4 intuicyjne przyciski. Włącznik, rozszerzenie i skrócenie timera oraz generowanie anionów. Z koncentratora możemy korzystać bez dostępu do prądu za pomocą dołączonego akumulatora, który pracuje aż do godziny. Koncentrator również możemy podpiąć do ładowarki samochodowej. W opakowaniu znajdziemy wszystkie potrzebne rzeczy do korzystania, jak i dwa dodatkowe filtry powietrza wraz z pulsoksymetrem. Dołączamy również wózek wraz z torbą do ułatwienia poruszania się poza domem z koncentratorem.